Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
Jak zwykle bardzo serdecznie witamy wszystkich. No, tym razem na ostatnim naszym festiwalu, festiwalowym spotkaniu tej jego edycji. Za chwilę opowiemy kilka słów o samym spotkaniu, ale na początku, jak tradycja nasza mówi, musimy jeszcze, musimy i chcemy podziękować naszym sponsorom, do których należy Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego od strony rządowej, Grupa Sanofi, nasz partner merytoryczny, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo oraz Biuro Edukacji Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Od strony mediów chcieliśmy podziękować towarzyszącej nam od samego początku Gazecie Stołecznej, która drukuje nasz program festiwalowy, tygodnikowi Metro, Polskiemu Radiu jako całości. W tym roku wszystkie programy Polskiego Radia mówiły o festiwalu, z czego się cieszymy. Także telewizji Polskiej stacji Warszawa. No, jak zwykle do programu pierwszego, mimo nawet jubileuszu, polskie festiwale się nie przebiły. Czekamy, kiedy to nastąpi. Będzie to pewien pozytywny sygnał. Prócz tego do naszych patro, y, współpracy medialnej towarzyszyły nam tygodnik Stolica, tygodnik Przekrój i The Warsaw Voice. Współpracowała z nami, współpracował z nami Instytut Badawczy K S M R M C Millward Brown, który wykonał dla nas badania ogólnopolskie w lipcu tego roku. Animatorami festiwalu, czyli instytucjami, które wspomagają jakoś organizacyjnie festiwal, są Wydziały Fizyki Uniwersytetu i Politechniki Warszawskiej oraz Instytut Biochemii i Biofizyki Polskiej Akademii Nauk.
Proszę Państwa, ja mam przyjemność odczytać i wręczyć dyplomy uznania przyznane przez Radę Programową Festiwalu Nauki za wyróżniającą się prezentację. Pierwszy czytam. Uczniom z Zespołu Szkół Publicznych w Cząstkowie Mazowieckim i ich nauczycielowi Mirosławowi Łosiowi. Jeśli jest obecny, to bardzo prosimy. Wiemy, że Nauczyciele musieli, musieli odwieźć swoje dzieci do domu. Następny dyplom uznania przyznany również przez Radę Programową Festiwalu Nauki za wyróżniającą się prezentację uczniom z Technikum Chemicznego numer dwadzieścia siedem imienia profesora Józefa Zawadzkiego w Warszawie i ich nauczycielce pani Jolancie Bińce. I ostatni uczniom z gimnazjum numer pięć w Radomiu i ich nauczycielom Markowi Golce i Zofii Kukli. Do tych, do tych dyplo-, z Radomia, tak. Do tych dyplomów dołączone są egzemplarze książki Tomasza Rożka, Nauka po prostu, która, jak wiedzą ci, którzy byli na wczorajszym spotkaniu, została uwieńczona tegoroczną nagrodą Festiwalu Nauki za popularyzację nauki. I jej autor wczoraj był z nami. Dziękuję Państwu za uwagę i proszę teraz profesora Meissnera o poprowadzenie naszej ostatniej sesji, której tematem są problemy energii dwudziestego pierwszego wieku. Proszę.
Proszę Państwa, bardzo bylibyśmy radzi, jak zwykle, gdyby Państwo uwagi co do przebiegu festiwalu, organizacji imprez i tak dalej do nas kierowali na nasz adres internetowy festiwal małpa u w kropka edu kropka p l, ponieważ te Państwa uwagi nam zawsze pomagają w organizacji następnej imprezy. Równocześnie informujemy, że przebieg debat głównych w ciągu miesiąca znajdzie się na naszej stronie internetowej w postaci plików audio i wideo, także można będzie ci, którzy nie byli, bądź chcieli sobie dokładnie posłuchać, co tam, o czym mówiono i w jaki sposób będą tę okazję mieli, no ale musimy troszkę, nasze moce przerobowe są trochę ograniczone, więc to potrwa, ale nie dłużej niż miesiąc.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczególnie ciepło witam panią profesor Magdalenę Fikus, wieloletniego dyrektora Rady Programowej. Chciałem sobie podkreślić obecność, ponieważ to jest cała historia festiwalu, pani profesor. I pan dyrektor oczywiście też. Chcielibyśmy dzisiaj poruszyć temat, który jest no, mocno kontrowersyjny w Europie, wzbudza wiele emocji. U nas jeszcze na razie nie, ale im będzie bliżej rzeczywistej decyzji o o budowie elektrowni i jaka to ma być elektrownia, kiedy, gdzie ma być budowana, to ten temat będzie wzbudzał coraz większe emocje. Chcemy wyprzedzić te, te, te debaty, czy powiedzmy zapoczątkować w pewnym sensie te debaty dzisiejszą rozmową na ten temat. Tytuł jest oczywiście prowokacyjny, dlatego że on wskazuje, że mamy alternatywę, że albo nie będziemy mieli prądu, albo zbudujemy elektrownię, czego boimy się bardziej. Zobaczymy w czasie debaty, czy rzeczywiście to jest jedyna ścieżka, którą, którą mamy. Na początek chciałbym podać, zanim oddam głos panelistom, chciałbym kilka faktów, że tak powiem, podać, żebyśmy wiedzieli, jakie jest tło naszej rozmowy. Otóż sytuacja energetyczna w Polsce. Polska prawdopodobnie jako pierwsza, będą, będą takie prezentowane w każdym razie <clears throat> symulacje, jako pierwsza z krajów Unii zacznie odczuwać istotne niedobory energii elektrycznej. Obecna moc zainstalowana to jest prawie trzydzieści sześć gigawatów, w tym oczywiście większość to są węglowe, na węgiel brunatny i, i, i kamienny. Częściowo są wodne, również szczytowo-pompowe. Gazowe to jest jeden gigawat, wiatrowe to jest jeden gigawat, jest częściowo również na biomasę są elektrownie. Natomiast planowane wyłączenia wynikające z, że tak powiem, zużycia technicznego elektrowni węglowych to jest ponad trzy gigawaty do dwa tysiące siedemnastego roku. Założenia polityki energetycznej, pojawił się taki dokument do dwa tysiące trzydziestego roku, to jest, że całkowita produkcja wzrośnie do około dwustu terawatogodzin, obecnie jest sto trzydzieści mniej więcej, z czego węgiel kamienny obecnie to jest ponad połowa, ma być trzydzieści pięć procent, węgiel brunatny obecnie to jest trzydzieści pięć, ma spaść do dwudziestu jeden, gazy ziemne ma być, obecnie jest trzy, ma być sześć i pół procent, paliwo jądrowe, no obecnie jak wiadomo nie mamy elektrowni jądrowych, ma to być około piętnaście procent i odnawialne źródła energii mają być prawie dziewiętnaście procent, obecnie jest około sześć procent. Gaz ziemny ma odgrywać ważniejszą rolę niż obecnie ze względu na to, że mamy odnawialne źródła energii, jak wiemy, z każdą zainstalowaną, jeżeli to nie jest energia z, wodna, to tylko wiatraki czy solarna, musi mieć rezerwę w postaci, na ogół się stosuje na gaz ziemny. Teraz pytanie, które chcielibyśmy omówić w czasie, w czasie debaty, na ile realistyczne są te założenia o takim podziale źródeł energii w Polsce. Źródła energii konwencjonalnej. Węgiel kamienny, prawda, pamiętamy czasy w latach siedemdziesiątych, kiedy wydobywano dwieście milionów ton rocznie. Obecnie jest to około dziewięćdziesięciu pięciu, z czego osiemdziesiąt kilka to jest węgiel do celów energetycznych, bezpośrednio energii, energetyki zawodowej. Zasoby szacowane są na czterdzieści dwa miliardy ton, z czego piętnaście miliardów ton to są tak zwane dostępne, czyli w ramach obecnej technologii opłacalne do wydobycia.
Jeżeli będzie to potrzebne, można również te dodatkowe włączyć do wydobycia. Polska już teraz jest importerem netto, bo wkrótce są opłaty za emisję, ten węgiel staje się coraz droższy, coraz głębsze są chodniki, ale oczywiście czy jest drogi, czy jest tani, zależy od otoczenia całego energetycznego i cen innych nośników energii. Gaz konwencjonalny, zasoby polskie to jest około sto trzydzieści miliardów metrów sześciennych, wydobycie krajowe obecnie to jest około czterech miliardów, zużycie czternaście, czyli dziesięć miliardów metrów sześciennych. Importujemy, wyłącznym importerem jest obecnie Rosja, znaczy kraje W N P. Elektrownie gazowe są w zasadzie najtańsze inwestycyjnie i one ze względu na łatwość włączania i wyłączania, one są proponowane jako rezerwa dla odnawialnych źródeł energii, które mają bardzo zmienną profil mocy w funkcji czasu. Gaz łupkowy. Jakie zasoby mamy? No, szacowane są pięć i trzy biliona metrów sześciennych, ale jak wiemy, dopiero odwierty są robione. Niedawno dopiero gaz popłynął z jednej z firm związanej z amerykańskim koncernem i P G N I G również pierwszy, pierwszy gaz dostało, no ale to od tego momentu do sprawdzenia rzeczywistych przemysłowych zasobów to jeszcze daleka droga. Jaki koszt wydobycia? Jak wiemy, w Europie zaczyna się, ze względu na to, że w Polsce znaleziono te, te, te złoża, zaczyna się bardzo silny ruch, który chce środowiskowe opłaty wprowadzić w analogii do opłat za dwutlenek węgla. Jak wiadomo, tam te, ta woda, którą się używa, jest z chemikaliami. W związku z tym niektóre kraje, które nie potrzebują takich źródeł, już zaczynają lobbowanie, żeby to było bardzo kosztowne wydobycie, nawet nie w sensie technicznym, tylko w sensie opłat politycznych, że tak powiem, narzuconych na, na tenże gaz. Ale na razie to jest dyskusja dość bezprzedmiotowa, w sensie w tym, jakie są koszty wydobycia. Jeżeli się okaże, ile rzeczywiście mamy tego gazu dostępnego w ramach obecnych technologii, na razie Amerykanie tylko mają technologię, to wtedy będziemy o tym rozmawiać. Kiedy on będzie do, dostępny, również na razie jest znak zapytania, aczkolwiek koncesji wydano już bardzo dużo na badania. Źródła odnawialne. W dwa tysiące dziesiątym roku stanowiły one siedem i pół procent energii. Mówimy cały czas o energii elektrycznej. Ta, ta ciemność oznacza energię elektryczną, a nie ciepło. W dwa tysiące dwunastym szacowane dziesięć procent. Wymagania, które Polska przyjęła na siebie, to jest dziesięć przecinek cztery procent w dwa tysiące dwunastym. Do odnawialnych, w szczególności do energii wiatrowej, są dopłaty w postaci certyfikatów zielonych tak zwanych. Jak wiadomo, w Polsce dzieli się energia, ma siedem czy osiem różnych kolorów, więc tutaj jest dwieście złotych, to jest cena lokalna, którą musi zapłacić operator przesyłowy i certyfikat się dostaje dwieście siedemdziesiąt. W tym sensie to nie ma, trudno porównywać tutaj, jakie są rzeczywiste, czy ona jest opłacalna w stosunku do, nie wiem, jądrowej czy do gazowej, które takich dopłat oczywiście nie mają. Suma dopłat w dwa tysiące dziewiątym to było dwa i pół miliarda złotych.
do, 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 do energii wiatrowej. Elektrownie wodne są bardzo ważne lokalnie. Niestety że zniszczono cały system elektrowni wodnych, który był w Polsce w, w tym pięćdziesięcioleciu. Jest to jedynie mała część krajowego systemu ze względu na nasze ukształtowanie. Obecnie jest to dwa procent energii. Na przykład we Francji jest to bardzo ważne źródło, jest to tam ponad dwadzieścia procent, to jest energia wodna. Wiatraki według raportu Europejskiej Organizacji Energii Wiatrowej z sierpnia. Obecnie Unia Europejska ma osiemdziesiąt cztery gigawaty za, zainstalowane, sto osiemdziesiąt terawatogodzin produkuje, czyli to jest więcej niż Polska produkuje w całości z elektrowni zawodowych i wszystkich innych. To jest około pięć i trzy dziesiąte procent zużycia. W dwa tysiące dwudziestym planowane jest dwieście pięćdziesiąt gigawatów zainstalowanych wiatrowych. Tutaj oczywiście liderem niekwestionowanym są Niemcy. sześćset trzydzieści terawatogodzin, więc to będzie istotny wzrost i siedemnaście procent zużycia. Polska obecnie dwa i cztery terawatogodziny ma z wiatraków, jeden i sześć procent. Planowane na dwa tysiące dwudziesty jest mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści terawatogodzin, piętnaście procent zużycia. Przeciętny wskaźnik wykorzystania wiatraków to jest około dwadzieścia procent, stąd do każdego jak gdyby megawata zainstalowanego trzeba mieć megawat mocy, którą można po prostu włączyć, albo szczytowo-pompowej, jeżeli dany kraj ma takie możliwości, a na ogół są to elektrownie gazowe. To był jak gdyby główny powód zbudowania Nord Streamu w, do Niemiec. To jest, to jest to, że oni chcą pójść w bardzo duży procent energii. Już poszli w zasadzie. Energia solarna w Europie Północnej to jest bardzo mały wkład. W Niemczech zainstalowano bardzo dużo takich paneli, ale nadal jest to jedynie dwa procent energii. No ze względów oczywistych, prawda, kąta nachylenia. Biomasa i bioodpady to jest bardzo ważne, ważne źródło w energetyce cieplnej. Natomiast w energetyce produkującej prąd jest to mały potencjał wzrostu ze względu na, na brak dopłat obecnie. W Polsce jest to około pięć terawatogodzin, więc to już troszkę jest, to jest trzy i trzy dziesiąte procent. W Niemczech, które też w to zainwestowało więcej, jest pięć i pół procent, więc to jest, to jest dużo, ale tutaj ten potencjał wzrostu nie jest taki, taki istotny.